Kolejna odsłona Międzynarodowego Festiwalu Muzycznego Wielcy Twórcy w Ukrainie. Profesor Sylwia Burnicka-Kaliszewska, dyrektor artystyczny tego wydarzenia.
Witam bardzo serdecznie. W tym roku naszemu festiwalowi patronuje Fryderyk Chopin. Dołączamy się tym samym do światowych obchodów 175. rocznicy śmierci tego wspaniałego kompozytora. Cały festiwal jest gestem solidarności z narodem zaatakowanym przez putinowską Rosję. Pragniemy dołączyć do walczących, do cierpiących, ukoić serca. Zabrzmią utwory nie tylko Fryderyka Chopina, ale również Karola Mikulego, który był pierwszym wydawcą 17 tomów wszystkich dzieł mistrza z Żelazowej Woli. To jest szczególnie ważne wydawnictwo dla kultury polskiej, ponieważ przez dziesięciolecia było dla wielu generacji pianistów najcenniejszym na świecie zbiorem dzieł tego polskiego twórcy.
Karol Mikuli, warto dodać, był uczniem Fryderyka Chopina.
Więc któż lepiej mógł to zrobić niż Karol Mikuli, który miał okazję poznać opinię kompozytora na temat własnych dzieł. Jest to szalenie cenne dziedzictwo, które będziemy mogli podczas tego festiwalu uczcić.
Fortepian będzie wiódł pierwszą rolę.
Udało nam się pozyskać do udziału w festiwalu dwóch wspaniałych pianistów. Jednym z nich jest Artem Lachowicz z Ukrainy. To pianista, który zna już najlepsze sale koncertowe i najlepsze fortepiany. Natomiast ze strony polskiej z wielką radością chciałabym poinformować, że wystąpi pan profesor Wojciech Kubica, prorektor Łódzkiej Akademii imienia Grażyny i Kiejstuta Bacewiczów w Łodzi. Cieszymy się ogromnie, że profesor zgodził się nie tylko zagrać z orkiestrą symfoniczną Lwowskiej Filharmonii Narodowej koncert e-moll Fryderyka Chopina, dyrygować będzie Władimir Sywochip, ale zgodził się również zaprezentować recital fortepianowy z utworami Chopina. Jest to wielkie szczęście dla festiwalu, że wystąpią Artem Lachowicz i profesor Wojciech Kubica. Po ogromnych sukcesach w Chinach, w naszym festiwalu, co wcześniej oczywiście było już zaplanowane, weźmie udział także Trio Animato. Kto tego nie słyszał, to niech bardzo żałuje.
I co ważne, większość koncertów odbędzie się w Filharmonii Narodowej.
Samo zagranie w Filharmonii Narodowej będzie na pewno wydarzeniem dla nas.
Piotr Bieliński, harmonijka akordowa.
Zaprezentujemy program naszych wielkich kompozytorów. Fryderyka Chopina, będzie Stanisław Moniuszko i Ignacy Jan Paderewski, który był kontynuatorem myśli muzycznej Chopina.
Przygotowaliśmy trzy utwory Chopina: Nocturne Es-dur, Walc Des-dur i Walc A-moll.
Marek Jaroszyński, grający na harmonijce chromatycznej.
Klucz do zaaranżowania utworów fortepianowych na harmonijce ustnej wbrew pozorom nie jest aż tak skomplikowany. Oczywiście samo wykonanie, interpretacja pod względem technicznym, bo muzyka Chopina jest bardzo wymagająca. Na harmonijce ustnej to jest tak jakby grać jednym palcem na klawiaturze fortepianu.
To jest ta dodatkowa trudność. Pianista ma w prawej ręce, porównując z harmoniką chromatyczną, 5 palców, a muzyk dmuchający w harmonikę ma tylko jedne usta, tak jakby to był jeden palec.
Nie tylko Chopin będzie brzmiał w Filharmonii Narodowej.
Ukłonem w stronę Ukraińców, w stronę słuchaczy, którzy przyjdą na nasz koncert, będzie wykonanie muzyki kompozytorów ukraińskich. I na ten koncert specjalnie przygotowaliśmy utwór patrona Lwowskiej Filharmonii, Mirosława Skoryka. Piękny, melancholijny, nastrojowy utwór
Znany na całym świecie, wszystkie najznamienitsze orkiestry filharmoniczne właśnie ten utwór grają.
pod tytułem Melodia. Mam również zaplanowane wykonanie serenady As-dur Karola Mikulego.
Oprócz tego będą utwory Vivaldiego, Bacha, Mozarta, a także kompozytorów lżejszej muzyki, też utwory patriotyczne, które ku pokrzepieniu serc nas wspierały wtedy, kiedy walczyliśmy z Rosjanami w roku 20, a więc wiązankę melodii patriotycznych, jak Rozkwitały pąki białych róż, O mój rozmarynie, Przybyli ułani pod okienko, czy choćby My pierwsza brygada.
Odliczamy już dni do naszego występu, który odbędzie się w poniedziałek 28 października, dlatego intensywnie ćwiczymy, żeby jak najlepiej wypaść.
Zaplanowaliśmy również koncert z okazji 65-lecia Lwowskiej Narodowej Akademii Muzycznej imienia Mykoły Łysenki we Lwowie i tu wystąpi jako dyrygent Ihor Pylatiuk. Poza wspomnianym koncertem najstarszej orkiestry akademickiej w Ukrainie, masterclassami, innymi koncertami organizujemy również panel dyskusyjny dla młodych artystów z Ukrainy, podczas którego studenci dowiedzą się, jakie mają możliwości zaistnienia artystycznego w Europie. Tytuł tego panelu dyskusyjnego brzmi Ukraińscy studenci obywatelami Europy. Tych wydarzeń będzie bardzo dużo, nie tylko w samym Lwowie, ale również w Kropywnickim.
To bardzo oddalone miasto od Lwowa. Ze Szczecina w ogóle jedzie się aż dobę, ale z muzyką można przemierzać tysiące kilometrów. Jeszcze w takiej sytuacji, kiedy nasi sąsiedzi są w stanie wojny.
Tutaj jeszcze dodatkowa trudność wynika z braku możliwości korzystania z samolotów, bo przecież cała przestrzeń powietrzna jest zamknięta i tylko możemy poruszać się drogą lądową, co znacznie wydłuża dotarcie do celu. Mamy świadomość, że artyści będą bardzo zmęczeni. Tym bardziej dziękujemy im serdecznie za to, że chcą jednak nieść tę kulturę i to ukojenie narodowi ukraińskiemu pozostającemu w stanie wojny. Niesie to na pewno ze sobą pewne ryzyko, ale jest to zryw serca. Ta chęć niesienia pomocy i krzewienia kultury jest silniejsza.